Siemaneczko wszystkim, z tej strony Chris i witam was bardzo serdecznie w ten piękny, troszeczkę co prawda mglisto pochmurny poranek, aczkolwiek no jakże piękny. W dzisiejszym odcinku myślę, że bez zbędnego opieprzania wyruszymy już sobie do tego czarnego głazu, by odszukać ten złoty szpon. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Nie chciałbym, żeby w sumie wykrył mnie tutaj jakiś wilk albo cokolwiek, więc myślę, że będę się skradał do tamtego miejsca, bo kurczę, coś czuję, że na tym poziomie trudności to nawet wilk może być zabójczy. Czy no może nie jeden, ale no już więcej niż jeden wilk to myślę, że byłby problem. Zobaczmy, czy tutaj nie mamy jakichś jeszcze składników alchemicznych, bądź rudy żelaza, którą wykopę sobie z przyjemnością. Szkoda, że kurczę nie mogę jej przetapiać. Nie wiem, gdzie bym ją mógł przetopić. Może później gdzieś... A już wiem, gdzie będę mógł przetopić. Jak pójdziemy do Jarla, to tam jest chyba kowal, który pomoże mi to zrobić, więc w sumie może bym tam poszedł najpierw i może bym kupił jakiś łuk lepszy? Czy bo te łuki... Ciężko. Ten nasz łuk nie jest zbyt mocny. O, kwiatuszki. Oh, damn it. Wilczku. No, zdychaj. I tak jak mówiłem, widzicie? Taki głupi wilk, a trochę życia mi już zabrał, dziad. No ale nic. Zobaczmy, czy tutaj coś nas czeka jeszcze niedobrego. Mam nadzieję, że nie. Krzaczki, krzaczki. No. Aha, jesteś... Dobra, nie umiesz skakać. No trudno, no tak. Tak też może być, no co poradzę, no nic, no trudno się mówi.
Zbliżamy się już do pierwszej warowni, tak jakby tego czarnego głazu. O! Tam ktoś drepta. Tam ktoś drepta. Nie chcemy tego kogoś spotkać. O, i zobaczcie, tam przy drzewie też ktoś chyba stoi. Mhm. Łucznik Chris. Najlepszy łucznik w mieście. O, trafiony. Może teraz... Oh, damn it. Oh, no, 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 no. Szybko, szybko wycofa... O, cholerka.
Nie ma tu miejsca dla takich jak ty!
Mogę z tobą skończyć?
Sprawdźmy, co potrafisz.
Łoż ty, babo. No, zatrzymaj się. Oż ty. Dobra. Zróbmy to jednak na tajniaka. Szybka ucieczka. Skitrajmy się, zobaczmy, czy oni nas będą gonić w ogóle. Mam nadzieję, że nie. Chyba nie będą. Dobra, przestali nas gonić. Skradanie powinno wzrosnąć. Mam taką nadzieję przynajmniej. Gdzie się państwo podzieli? Jest. Skradanie wzrosło. Ale tego pana postrzelmy. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Teraz, czy uda mi się schować, czy mi się nie uda schować?
Tu jesteś!
Nie ma mnie, żartowałem. No idź precz! Nikogo tu nie ma. A kysz!
Cholera! Gdzie się chowasz?
Dobrze, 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 dobrze. Zostaw mnie w świętym spokoju. Idź precz. Pszk! Poszł!
Przede mną się nie schowasz.
Jak to nie, jak się właśnie schowałem? Kobitka, z kim ty chcesz walczyć? Dziołcha. Oj.
Wiedziałam, że cię znajdę. Nie dasz mi rady!
Ja tobie? Łoż ty.
No!
Dziękuję bardzo, do widzenia. Koniec, skończyło się rumakowanie. Co miał pan? No trochę duperelów pan miał, ale no nic, trudno. Wszystko to są pieniążki oczywiście. Więc teraz udajmy się, zobaczmy, czego oni pilnowali w sumie w tej. O! Z przyjemnością zbiorę sobie taką strzałę. Czego państwo pilnowali w tej oto wieżyczce? No, proszę mi powiedzieć. Nie ma tu pułapki, chyba nie ma. Mieszek. Z przyjemnością zbieram mieszek.
Potrzebuję skumy. Importowanej. Już ostatni raz.
Uuu, tam jest jakiś kawalieros. Jak mam go pokonać? Jak on siedzi gdzieś tam. Zobaczcie. Dobra. Może uda się go wyciągnąć. Czy on tutaj zejdzie na dół? Nie wiem, ale wolę nie ryzykować.
Halo? Kto tam?
Nie zejdzie?
Co to było? Może tym razem zdołam spłacić nagrodę za moją... Wejdę do miasta jako wolny człowiek.
Gdzie on jest? What the fuck? On spadł.
Czy to dopiero prawdziwi artyści?
Spadł z tej góry, czy co? Co tu chodzi?
Tylko zgarniasz łuk i zmiatasz.
Nie no, chyba siedzi tam dalej, ale zobaczcie, tutaj znalazłem trochę żelaza, więc wykopmy sobie to żelazo.
Ruda żelaza. Dodano. Dobra. I teraz jeszcze tą sobie wykopmy. Pozwolicie, że się napiję. Dobra. Również wykopana. Dobra, to idziemy teraz poszukać tamtego Johnny'ego. Dlaczego? Co tu się dzieje? O! Nie trafiłem, bo trafiłem z... Ojejku, to niewiarygodne po prostu. Dobra. Na skradanka. Łuk. I zobaczmy, gdzie ten pan teraz siedzi.
Muszę zacząć nosić nóż w bucie. Ciągle mnie ktoś rozbraja.
Patrzcie, siedzi tam dalej. Czy uda się go zajść? No, ej, przestań się skradać, pastuchu. Dobra, zdychaj. Nie było to tak, jakbym sobie tego wymarzył, ale nie wyszło najgorzej. Dobra. Tutaj pozbieraliśmy, już nikogo nie słychać, więc co mamy w beczce? Kapusta. Serio? Zamknęliście się w takiej wieży, żeby kisić kapustę? O, jest i kuferek. Nie ma tutaj pułapki? Nie widzę. Okuta żelazna tarcza. No nic specjalnego tu nie było, szczerze przyznam. No ale trudno. Zawsze lepszy ryc niż nic, jak to mówią. Troszeczkę pieniążków wpadnie. A my udajmy się tymczasem do Czarnogłazu. Gdyż wydaje mi się, że jesteśmy już niedaleko, a tam... O Jezus, jak się wystraszyłem tej flagi. Mówię, troll! Troll! O nie! Troll jest w lochach! Jest i czarny głaz. Tam już chyba kogoś widziałem. Oj, widzę kolejnego już. Koleżkę. Który właśnie zmienia pozycję, co jest niezbyt pocieszającym faktem, bo tam był wystawiony jak na talerzu, a teraz też nie jest tragicznie.
Czy on do mnie przyjdzie? U, nawet ich dwóch idzie. Ulala. Ulala. O, no, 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 no. Proszę mnie zostawić w spokoju. Nie ma tu nikogo, koledzy, mili moi. Oj. Nie wykryj, nie wykryj, nie wykryj, nie wykryj, nie wykryj, nie wykryj. Mamy co prawda awansik, ale czuję, że... Oczywiście kondycha. I gdzie to było? To było bodajże w skrada... No właśnie. Brakuje nam jednego, więc myślę, że to zaraz powinno być ok. Czekajmy, niech oni stąd pójdą i może wskoczy kolejny punkt w skradaniu. Jeżeli by wskoczył, byłoby świetnie. No nie wskoczył. Ale jeżeli tylko wskoczy, to będziemy mieli 3 razy obrażenia z łuku. Więc myślę, że wtedy już będzie całkiem nie najgorzej. Gdzie panowie są? Tak daleko? Ja się was lękałem? No łucznikiem chyba najlepszych lotów to nie będę. Kurde. No dobra, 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 dobra. Już proszę się zatrzymać. Perfekcyjnie. I teraz znowu ucieczka. Zakamyczek. Zmiana pozycji. Od tej strony teraz podejdziemy. O Jezus, ale zima. Nic nie widać. A teraz trafiłem. No to jest niewiarygodne. Jakieś takie strzały, które w ogóle nie powinny wejść, to trafiam, a takich, które wydaje mi się, że powinny, to nie trafiam. Oj. Oj, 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 nie ruszaj się, Krish. Krish, nie ruszaj się. Jest, wzrosło. Umiejętności. Pyk, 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 pyk. Bomba. Gdzie panowie? Daleko już odeszliście? O, już troszeczkę tak. Bęk, weszło pięknie.
A?
No co jest grane?
Już?
Ło! Dobra. Dobra, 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 gościu. Żartowałem.
Nie ma mnie. Dawaj, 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 dawaj. O ty, małpo.
Nie dasz mi rady!
No nie dam ci rady, dlatego wolałbym się stąd wycofać. Nie kurczę ten... Ej. Łoż ty, babo, no. Zatrzymaj się na chwilkę, żebym cię mógł trafić. Wyjdziesz z tej strony?
Teraz ci odpłacę!
Ja ci tu podpłacam. Nic mi nie będziesz płacić, bo ja daję za darmo.
No!
Udało się. Właśnie to jest minus buildu dla skradającej się postaci, że na początku jest dosyć ciężko. Później, kiedy już będziemy mieli tam tą bodajże 15-krotnie zwiększają? Tak. Także to wtedy już będzie spoczko. Już jak sobie wbijemy tamto, to już będzie szło elegancko. Będziemy mieli skradania na tyle, że nie powinno mnie już tak często wykrywać. Kurde no. I koniec. Dlaczego on biegnie dalej? No to było dziwne. Przestrzeliłem mu głowę, a on biegł dalej w moim kierunku. To mi się bardzo nie podobało. To było afer. Zobaczmy, czy tutaj jeszcze są jacyś przeciwnicy. No chyba nie ma już nikogo, więc... Cóż tu więcej gadać? Wchodzimy do Czarnego Głazu. I tym oto pozytywnym akcentem myślę, że będę się z wami żegnał, także wielkie dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinki wam się podobają, a my widzimy się już w kolejnym, gdzie będziemy eksplorować Czarny Głaz. Dzięki za oglądanie, siemaneczko, cześć!